Witam bardzo serdecznie, Poznań, Wierzbięcice 36 i teraz możemy przywitać Pani Krystyna. Pani Krystyna i chciałem zapytać Pani, jaka Pani przyszła u nas do salonu? Co Pani dolegało właśnie przed korzystaniem urządzeń?
Kolana dolegały mi i kręgosłup, bardzo sztywny kręgosłup, cała sylwetka taka zgarbiona była, że córka nawet mówi, mamusiu, jak mamusia krzywo chodzi, no nie mogłam się podnieść, żeby się wyprostować. A to było 2 lata temu, jak zaczęliśmy chodzić przez 4 miesiące. Po miesiącu kupiłam kamizelkę, nagrzewałam przypalanie, no i tu codziennie żeśmy chodzili przez te 4 miesiące, od poniedziałku do piątku.
Ale tak rozumiem, Pani mówiła, że wychodziła z domu tylko jeden raz na tydzień, tak?
Tak, tak, tak było, że ja nie mogłam po schodach schodzić i po mieszkaniu też, no pan widział dosyć <laughs> duże mieszkanie, długi korytarz, to ja męża, jak przygotowywałam w kuchni posiłek, to już żeby nie chodzić do pokoju za 10 metrów go wołać, tylko miałam gwizdek taki jak sędzia na boisku gwiżdże na zawodników, to ja z kuchni zagwizdałam, to mąż już wiedział, że ma przyjść posiłek gotowy.
Tak było?
No i tak właśnie wystrzegałam się chodzenia, bo to mnie tak, ten kręgosłup, to znaczy nie był taki bolący, jak tu niektóre osoby mówią, tylko że ja byłam taka skrępowana cała, jakbym była sztywna, jakbym była powiązana.
Sztywna. Mhm. Mhm.
A to nagrzewanie to bardzo mi pomogło. No po 4 miesiącach to ja już byłam jak nowonarodzona. Na weselu zawsze się tym szczycę, na weselu tańczyłam.
Pani miała marzenia, żeby zatańczyć u wnuka na weselu, tak?
U wnuka powiedzieliśmy, że
I jak to było pierwsze zabiegi u pani?
pierwsze zabiegi tutaj to było bardzo ciężko. Najpierw leżałam odwrotnie, nie na łóżku, tak jak teraz się leży, tylko odwrotnie, przez 3, chyba przez 4 dni. I potem jak się pokładałam, to no jakoś tam z trudem, ale też żeby się przesunąć, bardzo ciężko to było. A żeby mnie podnieść z łóżka, to 3 osoby mnie podnosiły. 3 osoby mnie podnosiły, bo ja nie miałam siły w kręgosłupie, żeby się przesunąć, żeby się podnieść i ruszyć.
Mhm. Mhm.
I wiem, że pani podjęła decyzję pierwszą mieć taką kamizelkę, nie?
Tak.
A czemu to pani właśnie podjęła decyzję?
No, żeby to tak rozgrzało ten cały kręgosłup, bo tutaj to było tylko 40 minut masażu, a resztę w domu już cisza. Cały dzień.
Odczuwała pani, co to mało, nie? I potrzebowała właśnie dalej kontynuować z tym.
Tak.
I jak pani właśnie korzystała w domu i jakie wyniki są pani otrzymała?
No bardzo dobre wyniki, no bo po tych 4 miesiącach to ja już ze schodów potem szłam no ostrożnie, bo taki miałam słabość w kolan, tak się bałam, że jak ja pójdę sama, poprzednio nie za mężem i jeszcze się oprzeć na barki, że ja upadnę.
Mhm.
A potem już przecież normalnie schodziłam, no, a tańczyć to też już samo o sobie świadczy, tak.
Ekstra.
I już pani tańczyła, właśnie marzenie się spełniło, bo właśnie to było jeszcze nie w Poznaniu te wesele, a było w Łodzi, jeszcze trzeba 2-3 godziny było jechać, nie? I pani to udało i Nuga Best to pomógł, nie?
Samochodem, tak.
I jak teraz pani siebie odczuwa?
No teraz jak żeśmy się dowiedzieli w październiku, że jest, bo półtora roku żeśmy nie wiedzieli, że tu jest czynne, ale teraz już to też od października chodzimy, no też zupełnie inaczej.
Jak pani w domu korzysta z urządzenia, że pani osiągnęła takie wyniki? Jak pani z kamizelki korzysta?
Ja śpię na kamizelce
Całą noc.
Sen.
całą noc.
Tak, to 8 godzin pani się regeneruje. Jak pani z łóżka korzysta?
Z łóżka to rano robię zabiegi na lędźwiowej.
Mhm.
Potem jak mi się łóżko, tak, jak mi się uda jeszcze w południe, co mam jeszcze trochę czasu, bo nieraz coś się załatwia na miejscu, na mieście, raz w salonie.
Pani w domu ma łóżko. Mhm. Plus w salonie.
Potem właśnie w południe to tak rzadziej, mąż więcej korzysta z łóżka w południe, trzeci raz, a ja przed wieczorem przypalanie
Mhm. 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 To pani korzysta z łóżka 3 razy dziennie i śpi pani na kamizelce.
na kamizelce i przypalanie.
I ma takie pani rewelacyjne wyniki, nie?
Tak.
No to zrobimy oklaski, nie?
Zrobimy oklaski.
A Pani Krystyna, a pani na pewno jest bardzo zamążna, że jak podjęliście decyzję mieć w domu łóżko, kamizelkę?
No tak mąż właśnie namówił mnie, słuchaj, mówi, jak tam to parę pieniążków, bo za dużo też nie, ale zawsze jakiś tam człowiek ma troszeczkę zabezpieczenia na czarną godzinę, tak mówi, jak to ma leżeć na lokacie, to lepiej już teraz możemy skorzystać, a dużo nam już lat nie pozostało do setki, więc lepiej korzystać na bieżąco i tak się stało.
Mhm. Na czarny dzień. Mhm. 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 No, że tam nikt nic nie zabierze, nie?
Tak, tak.
Mhm.
A tak, czy pieniążki, czy teraz łóżko, to już też córka, bo <laughs> dostanie.
No super, super. A komu by pani radziła mieć taką kamizelkę w domu?
Super.
No, ja bym radziła każdej osobie, która tutaj jest, jak wygdusi gdzieś tam troszeczkę grosza, żeby się właśnie zdecydowała i kupiła, bo to rzeczywiście bardzo pomaga, nagrzewa, no tyle można możliwości, bo ja i przypalanie na kolana robię sobie też i tu nagrzewam, i przypalania na stopy, które i na rękę bardzo mi pomogło, na dłoń, bo ja miałam taki koszczał, właśnie takie zdrętwienie, a teraz jak byłam u ortopedy przedwczoraj, to mówię, jak pani, ja wspominałam, że tutaj nagrzewam sobie tym, jak pani to pomaga dobrze i tam prześwietlenie, mówi, no nic mi nie zapisał żadnych, mówię, bierz.
No super. Zsztywniałam. Super.
Super, rewelacja. Tak, to możemy dać oklaski.
Super.